Jestem Leonek Kotek. Nagrywaliśmy film z Ninja Kotek, się nie udał oczywiście. No i nagrywam sam teraz. No i chciałem wam spytać. Jak jesteś nowy na kanale, to zostaw subskrypcję, ale jak? Oczywiście nie zapomnijcie zostawić lajka jeszcze. Wróciłem na kanał. Nie wiedziałem, że nawet to zrobię. No cóż. Oczywiście jak komentarze będą włączone, bo tam nie chce mi się od razu robić, ja tam robię opis zazwyczaj, nie chce mi się sprawdzać, że komentarze. Jak będą oczywiście włączone komentarze, to mam nadzieję, że będzie wysłana emotka z emotka uśmiechu. Że śmiech. No i jak to pierwszy wygra, znaczy jak to pierwszy to wyślę w komentarzu, to wygrywa oczywiście darmowe rundy ze mną. No i oczywiście no zapraszam do oglądania, jak to nie inaczej. Więc wybieramy sobie darmowego, tam randomowego, nie wiem, gościa. Aż Maksym. Aha. Ja sobie wezmę Broka. Nie pytajcie, skąd mam taki skin. Po prostu mam. <sighs> Oczywiście się uwziął. No bo jak nie inaczej. Oczywiście ludzie są tacy, że się kłócą. Jezu. Będziemy teraz czekać, aż wybierze nam jakiegoś bohatera. Zaczynajmy. Ludzie też nieogarnięty. Dobra, wezmę Bulla. Akceptuj, mogę mnie zaprosić. Dobra, weźcie się, uspokojcie panowie, bo ja nagrywam film, tak? No ludzie.
No przykro mi, widocznie ludzie nie ogary, więc zagram se randomowo. Przepraszam za nich, ale no tak to wychodzi. Dobra. Jesteśmy w grze. I już mamy tego. Już mamy gola. Już gol jest. Jeden. Oczywiście nie było szans, żeby tak się to stało, żebym strzelił. Nie było szans w ogóle. Bo takie lagi mam, że wow. Oczywiście mnie zwolniono. Kurde. No i chyba to przegramy. Znaczy nie. Powinniśmy wygrać. No to nie moja ta decyzja. Podaj mi. Ja... No co za nieogar. Zamiast mi podać. A dobra. I tak jest dobrze. Więc jedna jest zaliczona rozgrywka. Gwiazda gry oczywiście ja. Dzisiaj może bijamy aż 9000. Będzie dzisiaj możliwy megabox. Nie jestem pewny. Ale możliwe, że będzie dzisiaj megabox. Wtedy będzie wow. Jak coś nam dropnie, to wow. Wielkie wow. No ale oczywiście nic nie dropi, bo tak jest. Dobra, bez Meriko. Dobra. No więc. Zaczynamy gierkę.
Z naszym zespołem. No taka była sytuacja, że niestety miałam dosyć mocną kontuzję, około 8 do trakcie rehabilitacji, ale dochodzę do siebie, uczę dzieci małe, jak i również nastolatki, a czytałam w ogłoszeniu, że właśnie Państwo macie takie nastoletnie dzieci.
W tej chwili, ale akurat Proszę bardzo. Za pozwolicie, że chętnie. Faktycznie mogłaby pouczyć dziewczynki. Proszę powiedzieć jeszcze kiedyś pani związek Kuba, bo tak naprawdę to
O Jezu.
dziećmi zajęcie, żeby zrobić po południu tak naprawdę.
O, Leon. Super.
Znaczy, ja bym z Nie ma najmniejszego problemu.
Ile powerów. Dobra, 9 powerów dla mnie.
Pracowała, absolutnie nie ma z tym najmniejszego problemu, wszystko da się pogodzić. No to świetnie. To fajnie, dziękuję.
Gdzieś jest Bu.
I czekam na odpowiedź.
Gdzie
No cóż, dziewczynki nie mają zbyt
No cóż, tu nie ma.
Naprawdę nie da się.
Tu nie ma. I w krzakach.
Ula i Grześ stwierdzili, że dziewczynki będą zachwycone panią tancerką i dlatego już od następnego dnia zaprosili ją na dzień próbny.
Zrobię z tych dziewczynek prawdziwe baleriny.
Ja dzisiaj nie zdążyłam ugotować obiadu. Ja była pani tak uprzejma i zamówiła pizzę dla siebie, dla ciebie, że pokryjemy koszty, dobrze?
Znaczy, ja dziękuję, bo ja jestem na diecie, ale jeżeli Państwo
No i oczywiście wygrana! Oczywiście jeszcze polecam kanał Rembola. Zachęcam.
Co to do zobaczenia.
Chyba dzisiaj bijamy skrzynkę. Co wy na to? Bijamy czy nie bijamy? Jak bijamy, to dajcie lajka w górę. No ale jak nie bijamy, no to lajka w dół. Ale wtedy będzie mi przykro. Więc dajcie lajka w górę i mam nadzieję, że film będzie się podobać. Więc dobra, kolejna postać. Już mam 70 puszek. To takie jeszcze trochę musimy bić. Nie moja wina, ale no trochę musimy. Więc teraz zrobimy solo. Będziemy się kampić, no bo mi zależy na tym megaboxie. A taki dobry nie jestem. Aha. Chyba coś z kampienia nie wyszło. No więc, mam nadzieję, że szlak. O Jezu. Nie, to chyba jest koniec. Coś tak czuję. Kurczę, musiała na mnie się zagrować, co?
Kotletów i po prostu
Jakie mają ciebie? Kiedy w domu lubi gotować schabowy, to dzieci lubią najbardziej.
Wiesz, no zobaczymy jeszcze tutaj zaraz.
A czemu ty ją tak bronisz? Źle ci daje jeść?
Źle nie.
Nie wyglądasz na spragnionego.
Jaka jest jedna prawda, dziewczynki?
Jestem czwarty na miejscu. Jestem trzeci. Może będę drugi, nie wiadomo. Tak, jestem drugi. Pewnie Rosa jest. Tak, i Rosa mnie oczywiście wali na glebę. No bo jak nie inaczej? Oła.
Dziewczyny muszą mieć siłę.
No cóż. Ważne, że dobijamy. No oczywiście. Skrzyneczka na zachętę. No i jak myślicie? Czy mam robić ten napad, czy nie mam robić tego napadu? Chyba zrobię. Bo najwyżej jak będę miał stratę, to będę miał stratę taką małą. Bardzo.
Czeka nas to.
Super, to tak będziecie na testu.
Się?
Ale skądże się, kochanie?
Tak, ja już widzę.
Mi się tylko ty podoba.
Widzę.
Daj spokój.
Skądże masz taki? Tak. Fiona dzwoni.
Podjedź, adres ci wyślę SMS-em.
Ktoś ma miejscu.
Ja tutaj
Oczywiście przegrywamy, bo jak nie inaczej. Niedługo i będziemy kończyć, bo trochę będzie się przesyłał.
Zaczynamy. Stópki są na zewnątrz i jeden. I góra.
Dlatego tak laguje.
Wyprostuj się jeszcze raz w dół.
Ja uważam, że to jest jakiś projektowanie przy obiadzie.
No jednak nie będziemy mieć Big Boxa na zachętę. A fajnie by było.
Tylko zadowolony.
O pilota jak najbardziej. Ślina ocieka do
Tak po prostu dużo się dzieje. Sexy, bardziej komicznie. Po prostu i trenować takich
To są dzieci na miłość boską.
Dziewczyneczki. Po 1,5 litra wody na głowę.
Chyba, chyba, chyba. I wygrana jest! Jest wygrana! Więc dzisiaj Big Box i oczywiście co? Oczywiście jeszcze mamy na zachętę <sighs> Megaboxa. O Jezu, jaki to teraz opening. Znaczy dwie skrzyneczki, więc nie taki wielki opening. Więc jak dobijemy, to będzie idealnie. No dobra, otwieramy.
Dzisiaj jest taka szansa. Możliwe, że na tego postać, bo otworzyłem tom. Otworzyłem tom, a za kilka pucharków będzie tak. No i weźmiemy sobie tam. Ojej, nie, o Jezu. No cóż. O Jezu. Trudno się gra na lagach. Powiem szczerze. No chyba. Zagapiłem się. Bardzo dobrze. No cóż, dwa strata puszek. Nie tak źle. Już mamy. Niedługo. Weźmiemy sekundę. Colta. Oczywiście bardzo zachęcam, jak jesteś nowy na kanale, subskrypcję, bo od tego przyjdą powiadomienia o odcinkach. Więc co każdy tydzień chyba są odcinki, nie? W ogóle wróciłem. Mam nadzieję, że będą pozdrowienia w komentarzu, jak oczywiście mówiłem, jak będą.
Dobra. Chyba nie bijemy. Nie biję na odcinku, bo trochę będzie się tu przesyłać. Więc jak będę miał, to będzie odcinek. Bajo! Żegnam was.